Cześć wszystkim, z ostatniej chwili mamy już potwierdzoną datę update'u. Jak widzicie, za 4 dni, czyli w sobotę o godzinie 18, tak, w tę sobotę wystartuje nowa aktualizacja, nowy update do Pet Simulator X. Jak widzicie, mamy tutaj już nawet oficjalne potwierdzenie, czyli licznik z godziną odliczania z czasem do update'u, ale jeszcze mamy coś jednego. Mamy też oficjalny wpis od Big Games, new update coming out on Saturday at 11 AM CST, czyli o godzinie 18 naszego polskiego czasu w tę sobotę, czyli to jest który, słuchajcie, żebym się nie pomylił, piąty, ta zresztą tu jest napisane, 5 marca. <laughs> Także jest oficjalne info, dajcie znać, czy się cieszycie, bo ja się bardzo z tego powodu cieszę. No i nie mogę się doczekać, zobaczymy, na pewno będą nowe jajka, do tego mamy z tych wszystkich informacji, które do tej pory dostaliśmy, będzie coś na jakieś mysterki, coś na wzór achievementów, więc zobaczymy, czy nawet może nie achievementów, ale coś, co pozwoli nam jakby dostać większą szansę na zdobycie mitycznego peta. Do zobaczenia.